Klasa okręgowa rozpoczyna zimową przerwę. Za piłkarzami piętnaście kolejek gry. Zanim podsumujemy jesień w wykonaniu Tęczy Homanit, Krosno Odrzańskie oraz Pogoni Agapol Wężyska, powiemy o ważnych punktach zdobytych w ostatniej kolejce rundy jesiennej. W sobotę piętnastego listopada piłkarze Pogoni Wężyska na wyjeździe mierzyli się z sąsiadem w tabeli, Pogonią Wschowa. Goście z Wężysk wygrali sześć do dwóch i zdobyli bardzo ważne trzy punkty. Zwycięstwo trzy do zera. Na koniec rundy jesiennej odnieśli także piłkarze Krosna Odrzańskiego, którzy mierzyli się z niepokonanym do tej pory liderem tabeli zespołem Korony Kożuchów. Ostatni raz w tej rundzie jesiennej zaglądamy w tabelę i sprawdzamy, na których miejscach zimę spędzą zespoły z terenu gminy Krosno Odrzańskie. Zaczynamy od Tęczy Homanit Krosno Odrzańskie, która przerwę zimową spędzi na piątym miejscu. Na swoim koncie mają trzydzieści dwa punkty, dziesięć zwycięstw, dwa remisy i trzy porażki. Do lidera tracą dziesięć punktów. Natomiast Pogoń Agapol Wężyska ma na swoim koncie dziesięć punktów, trzy zwycięstwa, jeden remis i jedenaście porażek. Do gry piłkarze wrócą w marcu.